Przez ostatnie dwa lata prowadziliśmy tutaj inwestycje pod tytułem Żłobek na Jagodnie. I powstał tutaj żłobek, ale dodatkowo też biblioteka miejska, jak również wielofunkcyjna sala dla Rady Osiedla. No, założeniem było oczywiście zbudowanie żłobka dla około dwustu dwudziestu dzieci i powstał tutaj żłobek właśnie siedmiooddziałowy dla dzieciaków. No, budynek jest olbrzymi, chociaż parterowy, bo takie było założenie, dostępny dla osób niepełnosprawnych oczywiście. Ma około dwa tysiące sześćset metrów kwadratowych i mieści się tu siedem oddziałów dla dzieci. Mamy tutaj fotowoltaikę, mamy powietrzną pompę ciepła, która służy do przygotowania ciepłej wody użytkowej. Mamy tutaj ogrody deszczowe, deszczówkę zagospodarowaną w, w, na tej naszej działce. Są tu skrzynki rozsączające wodę. No i wszystko, co służy dzieciom, czyli dużo zieleni. Są tu nasadzenia drzew, krzewów, no i roślin kwiatowych. Żłobek posiada pełną kuchnię, pralnię i, i, i wszystkie udogodnienia, jakie są wymagane. Budynek powstał na takim planie prostokąta, kwadratu właściwie, gdzie w środku jest patio i z, z dziecięcych sal dzieci mogą bezpośrednio wyjść na, na plac zabaw, który tam jest. Zadbaliśmy też, żeby to wyposażenie, które tutaj jest w tym żłobku, służyło dla tych najmłodszych wrocławian jak najlepiej, czyli są szatnie, które są przystosowane zarówno dla tych maluchów trzylatków, jak i dla pięciolatków, w zależności od tego, przy której z grup się znajduje dana szatnia. Kolory są tutaj w tym żłobku w całości stonowane, są tu szaro, popielato, niebieskie, tak żeby no, nie przytłaczać dzieci kolorami. Szafki są dyskretne, ustawione w salach zabaw, tak żeby też nie zabierały za dużo miejsca. No i zabawki. Zabawki oczywiście zawsze przystosowane do wieku dzieci. Należy też pamiętać o tym, że całe zagospodarowanie żłobka to też wybudowanie przez miasto ulicy Sygnałowej, a przy żłobku miejsc postojowych po to, żeby rodzice w sposób naturalny i komfortowy mogli tutaj dzieci swoje przywieźć i zostawić.